Gierka zarąbista. Tutaj są, widzę, pudełka po Lego. Same przewody. Tutaj jest złom, tam są rzeczy do dalszego demontażu. Sporo mosiądzu żółtego. Kolejny mosiądz. Super. Witajcie w kolejnym odcinku, w którym zaczniemy sprawdzać, co jest w tym kalfasie, w którym odebrałem od widza, za co jeszcze raz bardzo dziękuję. W poprzednim odcinku widzieliście tą paczkę, która w sumie zaraz leci do elektropaki. Przed sobą mam ten kalfas, mam torbę i mam ten uchwyt. Złom jest tam, więc do... Zło, złom widzieliście. Więc zajmiemy się tym kalfasem. Mówię oczywiście o tym kalfasie, o tej torbie i o tym uchwycie. Uchwyt na dobrą sprawę to już jest praktycznie sprzedany. Tutaj i tutaj nie wiem jeszcze co jest, więc za chwilę sobie to przebierzemy tak chociaż pokrótce. Muszę sobie tylko, wiecie, najlepszym rozwiązaniem to by było to wysypać. Ale z racji, że to stało na dworze, więc jest tam trochę wody, no ja już trochę wylałem, ale i tak trochę tam jest. Więc powoli będę sobie to rozsegregowywał, co jest do śmieci, co jest do śmieci, co jest na złom, to jest na złom. Może będzie jakiś kolor, może są tu jakieś rzeczy, które po prostu mi się przydadzą jako, nie wiem, no jako jakieś narzędzie ewentualnie komuś z was. Jak coś, to sekcja komentarzy jest dla was. Idę sobie naszykować jakieś wiadra i będę po prostu to przekładał jedno do drugiego, żebym wiedział, o co chodzi. Widzę, że są przewody, będzie trochę mosiądzu, będzie trochę nowych przewodów, bo przewody też najprawdopodobniej są sprzedane. Hmm, co mogę więcej powiedzieć? Idę po wiadra. Maniek śpi, więc sprawdzał nie będzie. Towar jest naszykowany, dwa wiadra są naszykowane, worek na śmieci jest naszykowany i zaczniemy sobie od tego. Gierka zarąbista. Moje dzieciństwo, tylko jeszcze były starsze, pamiętam, to już jest taka podstawowa chyba wersja. E, najprawdopodobniej, tak jak mówiłem, sprzedane. Tutaj są, widzę, pudełka po Lego. Przynajmniej to. Może ktoś jest zainteresowany czymś takim. A może pojedzie ze mną to na targ staroci, na który wybieram się już w tą niedzielę. Czyli ostatnią niedzielę miesiąca, bo nie wiem, kiedy to będzie emitowane, więc dla was to jest ostatnia niedziela miesiąca. To w sumie fajne. Patrzcie. Pokémon. One oczywiście są puste. Pokémon. Co my tu dalej mamy? Lego Ninjago. Kolejne Lego. I kolejne Lego. No, z miłą chęcią wezmę to na targ staroci. Dobra, lecimy dalej. Ciężko stwierdzić, co to jest.
Tutaj jest jakaś samochodówka dmuchawa najprawdopodobniej. To leci sobie na bok. W środku jest miedziucha, ale wiem, jak to się rozkręca i nie wiem, czy mi się po prostu chce. O, trochę drobnicy. Zegarek. Plastik, więc do śmieci. Tutaj mamy troszkę mosiądzu, troszkę przewodów. I tutaj w miarę nawet grubawe przewody. One pójdą sobie do okorowania, mosiądz do odzyskania. Na bok. Tutaj drobne przewody, więc do, będą do drobnych przewodów. Muszę sobie jakieś nowe wiaderko, albo chociaż nawet do tej torby. Wiecie co? Najlepszym rozwiązaniem. O, zrobimy tak. Przewody. Do przewodów. Kolejne przewody. Co my tutaj mamy? Termostaty. Więc odzyskamy sobie z termostatu mosiądz pobielany. Jeden, drugi, trzeci mosiądz pobielany. Tutaj jakaś drobna miedziucha. Kontrolka. Sprawdzimy, czy działa. Jakiś zegar ciśnienia. Będzie trochę mosiądzu i trochę nierdzewki. I takie ogólne pierdoły, jakaś tabliczka znamionowa. No, tego nie wyrzucę, bo to się przyda. Lepsze są tutaj te pudełka Lego Ninjago lub Pokemona. Wezmę to ze sobą na targ staroci, może ktoś po dwa złote będzie chciał to zabrać. Dobra, pierwsza wstępna segregacja. Tutaj wykorzystałem sobie tą torbę, będą same przewody. Tutaj jest złom, tam są rzeczy do dalszego demontażu. To na targ staroci, o to jeszcze do dalszego demontażu. Odzyskamy sobie tylko ten mosiądz pobielany. No i co? Biorę się za to, co tutaj jest. Ciężko stwierdzić. I dobra, zaczynamy. Pusto. Jak to tak? Maniek, jak to tak? Śmieciu, jak to tak? Pusto było? No pusto, patrz, pusto, patrz, pusto było. Lecimy dalej, lecimy, Maniek, dalej. Tutaj po jakichś ciastkach pudełko. O. Który to rok? dwa tysiące dziewiąty. A, to złom. Kolejne pudełko, złom. E, nakrętki. Najprawdopodobniej mosiądz pobiał, więc do dalszego demontażu. Takie rzeczy to jest złom. I widzę, że tu najwięcej będzie złomu, więc złom będzie trafiał tam, tak Maniek? Tam? Dobrze, będzie tam. Co tu chciałeś pokazać?
Hm? Maniek. Maniek, łobuzie, Maniek. A w międzyczasie biorę jeszcze torbę i idę z tych rzeczy od Grześka i Oliwki nawrzucać tutaj rzeczy na targ staroci, które będą wystawione w sumie po pięć złotych. Jak zapakuję, no to wam pokażę, co mam na myśli. Wrzuciłem sobie i teraz tak, jak widzicie, są jakieś tutaj rzeczy tego typu, jakieś włączniki, przełączniki, e, włączniki światła, dzwonki, gniazdka, e, telewizyjne, internetowe, jedne odpakowane, drugie nieodpakowane i to po prostu zabieram ze sobą na targ staroci. E, Wrzucę to w jakieś pudełeczko. Dużo tego nie ma, ponieważ nie mam już teraz czasu na segregację tego, e, bo mam też takie nowe, nowe. Od Grześka oczywiście wszystko i Oliwki, za co jeszcze raz bardzo dziękuję, a to po prostu niech sobie grzebią, zrobię wszystko po piątaku. Może komuś coś się tutaj jeszcze nada. Dobra, Maniek sobie powiedzmy poszedł, jest u mnie pod pachą. <laughs> Maniek. Maniek, proszę cię. Maniek, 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 Maniek. No nie da mi zrobić. No siedzi pod pachą i koniec. Nie da mi zrobić. Nie da mi ściana zrobić. Ściana, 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 ściana. Takie skarby złomiarza, powiem wam. No złom. Złom. Tutaj coś do docierania gładzi. No, może się jeszcze przyda. Tak samo jak uchwyty na wałki. Dlaczego nie? Użyte może z raz. Kolejny. I kolejny. E, tak jak mówiłem wcześniej, przewody. Maniek, uważaj. Do przewodów od razu. Kolejny przewód. Kolejny przewód. Kolejny. Tu nie ma przejścia, Maniek, dookoła. To jest co? To jest chyba aluminium, ale do wyczyszczenia. To będzie albo aluminium, albo mosiądz. Więc kolor będę odkładał do tego wiadra. Później się to ogarnie. Złom. To jest jakaś taśma aluminiowa. Kolor.
Pilnik. Tutaj. Złom. Dużo drobnicy widzę. Blacha. Aluminium. Powiem wam, nie wiem za co się tu zabierać. Tutaj taka większa blacha. O, tutaj z jakimś klejem. Pewnie do śmieci pójdzie. Albo nie, no w sumie może iść na złom. E, kolejny przewód do przewodów. Jakiś złomik. Tutaj, co my tutaj mamy? Jakieś aluminium, aluminium, amelinium, tego się nie umaluje. Maluję, umaluję. Kolor. Zawiasy jakieś, pozdro kanioski. Stalowe. Aluminium. Stal. Mosiądz. Tutaj aluminium. Wszystko stalowe. W sumie się nie dziwię, że to tyle wszystko waży, bo powiem wam, taki kawałek i to naprawdę, no to śruby, nie śruby, widzę, że nie będziemy do samego końca tutaj grzebać, bo na spodzie będą same śrubki, ale widzę tutaj już na przykład, no kurde, żółte, ale lekkie. Co tutaj jest dalej? O, sporo mosiądzu żółtego. Kolor. Gotowy mosiądz żółty. Kolor. Tutaj wrzeciono, wrzeciono? Czubek od wiertarki. Złom. Przewody. Ten do korowania zostaje. Tu jakaś rurka. Kolejny pilnik. To jest tylko powierzchowna rdza, on pójdzie w pracę i zaraz to zniknie. Mm, kolejny mosiądz, wężyki, mosiądz, aluminium, stal, kolejny pilnik. To jest chyba stalowe. O, obejmy. Na razie idzie do złomu, ale to się może jeszcze wykorzysta. Może się do czegoś przydać. No patrzcie, gotowe wkręciki. To też nie pójdzie na złom. Tutaj kolejne blaszysko i zaraz wiadro będzie pełne złomu. Drewniane. Kolejny wężyk. Jakieś zwłoki pistoleta pewnie do piankowania.
Troszkę aluminium, troszkę mosiądzu. Kolejny mosiądz. Super. Gotowe kawałki, powiem wam, nic nie trzeba z tym robić na dobrą sprawę. Kolorku też się zbiera, a tu jest tego. Im idę głębiej, no wiadomo, jest przewaga złomu, ale im idę głębiej, to zobaczcie, kolejne aluminium, stal, śrubokręt, to jest coś od czegoś, kolejny śrubokręt, raczej się już do niczego nie nadawają, ale klameczka, kolor, kolor, mosiądz, żółty kolor, kolejny pilnik, aluminium. No i powiem wam, trochę tutaj tego będzie. Kolejne zawiasy jakieś. Yy, chyba klucz do odkręcania filtra oleju od samochodu. Jak tak się pogrzebie, to się coś tam wyciągnie. No nie będzie nie wiadomo ile tutaj tego, ale widzicie. Tu trzeba wyciągnąć ten środek i już jest gotowy mosiądz żółty. Gałąź strzeliła? Przez ulewy. Ale przez ulewy pierwszy pomidorek. I tu jest jeszcze jeden. I piękne ogóreczki. O, jaki tu jest, patrzcie. Koktajlowe też już się czerwienią. I wracamy do złomu. Kolejne gotowe aluminium. Na dole, patrzcie, ile śrubek, nakrętek, podkładek. No naprawdę cała masa tego tutaj jest. W sumie teraz już wiem, dlaczego to tyle ważyło. Kolejny mosiądz pobielany. Dla tych oczywiście, którzy, bo tłumaczę prawie w co drugim, co trzecim filmie, jak rozróżnić mosiądz na przykład pobielany od aluminium. Bierzecie taki kąsek, ja już wiem, że to jest mosiądz pobielany. Bierzecie pilnik, który w sumie tutaj mam pod ręką i szlifujecie. Jeżeli będzie przebijać na żółte, jest to mosiądz pobielany. Jeżeli na białe, to jest to aluminium bądź znal, bądź um, kwasówka. Wtedy trzeba najlepiej sprawdzić kątówką, jak lecą iskry, to jest kwasówka. Zresztą aluminium jest lekkie, mosiądz jest ciężki. I tak właśnie można to rozpoznać. A, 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 a. To to mi się na działkę przyda. No, już nawet wiem do czego. No i powiem wam, kolejny śrubokręt. Takie już trochę zdezelowane. No ale Zamek. Czysty mosiądz żółty. Trzeba go tylko złamać w imadle na pół, wyciągnąć stal ze środka i mamy gotowy mosiądz żółty do sprzedaży. Elegancko. Tu nie jestem pewny. Trzeba szlifnąć. O, kolejny mosiądz żółty. Super. Nie jest tego dużo, no ale zobaczcie. Jedno do drugiego. Jakieś przewody, tu może się coś sprzeda, tam to by się sprzedało, tam jeszcze z tyłu pamiętajcie, że jest ten złom. Tutaj będzie trochę koloru, będzie trochę złomu. Na pewno nie będę na tym w plecy. Samochód zaczął na siebie zarabiać. Fajnie, naprawdę fajnie. Więcej takich w sumie odbiorów mogłoby się trafiać. Ja sobie to w wolnej chwili w resztę przesegreguję. No bo trochę tutaj pracy jeszcze jest, a nie będę Wam pokazywał, jak się śrubki od podkładek i nakrętek segreguje, bo to każdy wie. Końcówka od węża do pompowania, mosiądz żółty i tam jeszcze, i tam jeszcze. Także trochę tego się nazbiera. Myślę, że to w tyle w tym odcinku. Szybko, zwięźle i na temat nie Mańku. Mańku. <laughs> Maniek zmęczony, bo gorąco. Pozdrawiam Was, jestem zadowolony. Widzowi jeszcze raz dziękuję. Was pozdrawiam, tak jak powiedziałem. I widzimy się już w kolejnym odcinku. A tak jak jeszcze raz powiem, lecimy na targ staroci, więc jadę się szykować. Pozdrowionka, trzymajcie się, hej!
Tam na dnie skarby czekają, zatopione marzenia opowieści wzywają. Tam na dnie z magnesem w ręku, tam na dnie każdy dzień to nowa piosenka.